Świetnie, chłopaki. Naprawdę nieźle wam idzie. Teraz musicie dużo trenować. Wkrótce zawody. Ja bym bardzo chciał wygrać te zawody. Każdy z was chciałby wygrać. W końcu stawka jest wysoka. Mało kto jeździ na taki obóz sportowy, a w końcu to nagroda właśnie za wygranie zawodów. Och, trenerze, ja już nie mam siły. Bardzo chciałbym wygrać te zawody, pojechać na obóz sportowy, ale jestem już wykończony. A co to za marudzenie? Weź się w garść, chłopie, dalej, dalej, do treningu. Ach, trenuję i trenuję i nic wytrenować nie mogę. Jestem słaby. No cóż, to nie jest dobra postawa. Musicie wierzyć w siebie, a na pewno dacie radę. Tomku, przyspieszymy trochę. Uch, trenerze! No dajesz, dajesz, dajesz! A ty co, kangur jesteś? Złaź już z tej trampoliny i dalej do ciężarków! Ale trener jest wymagający. Głupie treningi. Już nie daję rady i tak jestem słaby i tak nic nie zmieniają w moim życiu. Na pewno nie wygram zawodów. Po co trenować? Ej, mało lat. Chyba mam coś, co może ci pomóc. A ty to kto? Ja? Ja jestem, no tak jakby doradcą. I chętnie ci pomogę. Słyszałem, że masz problem z treningami. O, no mam. Nie mam już siły na te treningi. Wkrótce zawody, a ja jestem taki słaby. Na pewno nie uda mi się ich wygrać. To po co mam trenować? A ja mam coś, co na pewno doda ci sił. Co to jest? To jest taka specjalna odżywka dla prawdziwych sportowców. Chcesz, to ci ją sprzedam. Ale to jest legalne? Można to brać przed zawodami? No przecież nikt nie musi wiedzieć. Sprzedam ci to za 5 dych. <laughs> I mówisz, że mi to pomoże? Będziesz silny jak nigdy, zobaczysz. No dobra, niech będzie. No to trzymaj. A jak będziesz potrzebował więcej, to wiesz, gdzie mnie szukać. Często tu przychodzę. Ciekawe, czy naprawdę będę miał od tego dużo siły. Im szybciej zacznę, tym lepiej. Całkiem niezłe. O, w necie piszą o skutkach ubocznych. Mogłem tego nie czytać. Ale to na pewno skutki uboczne, jak się przedawkuje. A ja przecież nie przedawkuję, będę pił zgodnie z instrukcją. Tylko dzisiaj wezmę 2 razy, no bo pierwszy dzień.
To muszę sobie tak porządnie dodać energii. Szkoda, że Piotr tak się dzisiaj zachował. Tam, zobaczysz, jutro wróci do treningów. Dobra, ja spadam do domu, jestem zmęczony, muszę się wyspać przed jutrzejszym treningiem. No, ja tak samo. Ach, no czemu ja nie mogę zasnąć? W ogóle nie chce mi się spać. O, jakoś mi gorąco. I duszno. Nie no, kładę się, może w końcu zasnę. Zaraz będzie ranek, a ja nic nie spałem. Dziękuję ci, mamo. Twoje kanapki są najlepsze na świecie. Po takim śniadaniu zawsze mam energię. <laughs> No to się bardzo cieszę, że ci smakują, synku. A dzisiaj znowu na trening? Tak, mamo. Ostatnio tak dużo trenujemy, no bo wiesz, wkrótce zawody. Wiem, wiem, trzymam kciuki, obyś wygrał. No jak będę jadł takie śniadania, to zawsze będę miał siłę i być może wygram zawody. Dużo trenuję, jestem z siebie dumny. Ja też jestem z ciebie dumna, synku. Dobrze, że mam moją odżywkę. Doda mi sił, doda mi energii i nie będzie mi się chciało spać. Piotr, przygotowałam ci twoje ulubione pankejki z owocami. Nie jestem głodny. Ale jak to przecież idziesz na trening, musisz coś zjeść. No ale nie mam ochoty na te twoje pankejki. A czemu ty jesteś taki niemiły? Nie wyspałeś się dzisiaj? No, może troszkę. Wolałabym, żebyś coś zjadł przed treningiem, no ale nie będę cię zmuszać. Dobra, może później. Teraz lecę na trening. Świetnie, coraz lepiej. A mi jak idzie? <laughs> No lepiej niż wczoraj. Wczoraj trochę kangurzyłeś, a dzisiaj wyglądasz jak antylopa. Siema. O, i spóźnialski się pojawił. No dobrze, ważne, że przyszedłeś. No to do treningu, młody. A ja dzisiaj wezmę coś cięższego. A wczoraj podobno siły nie miałeś. No właśnie, a dzisiaj taka ciężka sztanga? Tak nie można. Trzeba po trochu. Najpierw mniejszy ciężarek, potem większy. A ja mam dzisiaj dużo energii i chcę podnosić cięższe sztangi. Będziesz miał zakwasy. A, no i dobrze, przynajmniej będę czuł, że byłem na treningu. Ja na pewno będę miał zakwasy. Trochę to dziwne, że wczoraj nie miałeś w ogóle siły, a dzisiaj podnosisz taką ciężką sztangę. Ha, a ty to mi pewnie zazdrościsz.
Małolat, czekałem na ciebie. Bo jak dobrze, że jesteś, odżywka mi się skończyła. O, tak myślałem. Dzisiaj mam dla ciebie nowość. Ale super. No dobra, to biorę. Nie tak prędko, młody. Ta odżywka kosztuje 100. O, mam tylko 8 dych. No dobra, niech ci będzie. Trzymaj. Dzięki. Siema, lamusy. Siema. Piotr, a co to za nieprzyjemne przywitanie? Proszę na nich spojrzeć, jak oni wyglądają. Ty za to nieźle przypakowałeś. Wiadomo, trenerze, przecież trenuję. Oni trenują więcej od ciebie, a nie udało im się osiągnąć takich wyników jak ty. Ach, bo to są zwykłe leszcze. Nie to co ja. Najlepszy, najsilniejszy. Na pewno wygram zawody. Chłopaki, nie myślicie, że Piotr od jakiegoś czasu wydaje się być trochę dziwny? Uff, tak, trenerze. Piotr bardzo się zmienił. Aha, zrobił się agresywny, nieprzyjemny, w ogóle nie spędza z nami czasu. Zresztą my nie mamy ochoty się z nim spotykać po treningach. Tak, właśnie widzę. Piotr jest naładowany jakimiś negatywnymi emocjami. Co się z nim dzieje? Nie wiem, trenerze, ale tak już jest od dłuższego czasu. Poza tym wydaje nam się, że Piotr bardzo się nie wysypia. Będę musiał to sprawdzić. Może na początek porozmawiam z jego rodzicami. Czy trener dowie się, że Piotr stosuje odżywki dopingujące? Czy Piotr będzie dopuszczony do zawodów? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku na kanale Bajolanki. Zachęcam Was do subskrypcji kanału i oczywiście do zostawiania łapek w górę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!